Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Age of Civilizations dwa podboju Australią. E, kontynuujemy tutaj walkę z Turcją. Właściwie zapomniałem cały czas <laughs> przejąć Francję, zanektować Francję, ale tutaj widzę, że wszystkie punkty zwycięstwa należą do Polski, więc trudno, oddajemy to. Zapomniałem też o tej armii, którą zabrałem z Wielkiej Brytanii, więc przetransportuję. Myślę, że od razu gdzieś tutaj uderzymy za dziewięć tur. No tutaj Polska się wbiła, więc zaczekam jedną, dwie tury. Jak stracą tą prowincję, to ja sobie tędy wejdę, a jak nie, no to ich ominę po prostu, tak? Nie ma co czekać, atakujemy dalej. Im dłużej mamy w posiadaniu jakieś tam prowincje tureckie, tym mniej mają miejsca na rekrutację wojska. A tutaj nie muszę tak robić, zrobię tak. W Afryce została im jedna prowincja i teraz tak, muszę zrobić w ten sposób, że tu muszę podzielić te wojsko, bo oni się jeszcze będą rozlewać dalej. Część musi iść tutaj, część tutaj. Tutaj już przygotowuję kolejną armię, buduję sobie port i uderzę w Turków z tej strony. O, te jednostki trzeba znów przetransportować na front. Nie jest tutaj nic na morzu, więc myślę, że już drugi raz nam nie zrobią takiego wjazdu. No ale zobaczymy. No tak, miałem zaczekać jedną turę. Tutaj nie zaatakowałem. No i super, nie ma ich już w Afryce. I to sobie zostawimy w razie co. A to wszystko mogę nawet tutaj wysłać. Tak, chyba zapomniałem, chyba zapomniałem zaatakować. Zrobię to w ten sposób. Polska już nie straci tych prowincji, więc nie ma na co czekać. Musimy się tutaj rzucić wszystkim, co mamy. Ty gdzieś tutaj zmierzasz, to nie. No od razu tutaj. Spróbujemy, a może nic tam nie ma tak naprawdę.
Tutaj mam jeszcze jakieś wojska? Gdzieś? Gdzie one są? Nie, to się przesuwa, okej. Eee, co? Gdzieś nie było ich widać. No, nie mieli wojsk w stolicy w ogóle. Okej, zaraz, gdzie oni wjechali? Tutaj. Kurde, nie spojrzałem, ile ich tam było. To denerwuje. Tędy. Stój tutaj, chodź tutaj. Ty nie idź tu, tylko tu. A jednak muszę więcej wojska zrekrutować. Dobra, myślę, że wystarczy. Co to jest? Prowincja jest za... nie jest zaopatrywana. Gdzieś jesteśmy odcięci. To musi tak zostać. Hmm. Idziemy dalej. Też zmierzamy w głąb cały czas. Tu już mogę wybudować port. Nie jesteśmy. No okej, pakt o nie agresji z Polską wygasł i pakt obronny też wygasł. Eee, pakt o nieagresji i pakt obronny. Bardzo proszę. Cholera, trzy tysiące. Idziemy dalej. Uciekniemy im może. No teraz tu się trzeba przesuwać. Tutaj chyba nic nie ma. Tak mi się wydaje przynajmniej. Polska jakoś nie atakuje. No wszystko się zgodzili. Więc wszystko się zgadza dalej. Tutaj. No dobrze, ty idziesz tu. Ty idziesz dalej tutaj. No bo nie, dobra, zostań tu. Trzeba trochę tutaj dać, trochę dać tutaj.
No nie jesteśmy na ten port jeszcze, ale spłaciłem pożyczki dwie. Więc jest nieźle. Spoko, no na początku muszą to trochę poodbijać. A tutaj się rozlali konkretnie. Wkurza mnie to, że oni mają pierwszy ruch cały czas. Nie wiem, czym to jest podyktowane w ogóle. No teraz muszę uważać. Czy wrócić tutaj? Tak, część wojska tutaj, a część tutaj. O, cholera. Tu już mogę atakować. I teraz tak, ty musisz iść tu. Ty się tutaj podzielisz. To jest tureckie. Uderzymy tymi małymi jednostkami. I proszę więcej wojsk tutaj. Biegniemy dalej. Tu ten port mogę już wybudować. Więc zrobię to od razu. Jeszcze odrekrutuję wojsk. Pomijmy turę. No oni oczywiście mieli pierwszy ruch. Jeszcze mają jakieś wojska, żeby się dalej rozlewać. O cholera, pominąłem turę, super. Się pospieszyłem. Ech, dobra. Zaraz to naprawię. Więc tak, tutaj ich gonię. Tutaj. Hmm. Po co w ten sposób? Może od razu uderz tu. A co od razu wejdź tu. Będzie lepiej. Mm. Tu trochę podeślę. I powinno być dobrze.
Okej. Już go złapię w tym miejscu. Tu atakujemy dalej. A i teraz tu muszę ich zablokować. I odbijamy to. Dobra, złapałem ich. Mm. Coś tam nie wyszło. Hmm. Cofnę się do tego miejsca. I zaraz będzie uderzenie. Tutaj Turków nie widać, więc pomijam kolejną turę. No i dobrze, że się cofnąłem. No. Okej, część nie tak. Część tutaj, część tu. Część tutaj. Mam pięćdziesiąt tysięcy. To już sobie poradzę. To dawaj tu od razu. No to tak, część... Nie. To wyślemy tu. To wszystko tutaj. Hmm. Można spróbować dalej. Tu też mogę spróbować.
Co tam się wydarzyło? Jak? Jak pięćdziesiąt tysięcy, gdzie? Mm. Wracaj tu. Polacy coś nie chcą mi pomagać. Dobra, lecimy z tej strony też. Cały czas mają pierwszy ruch, ale to cały czas. Tutaj ich zablokowałem. Co to za muza w ogóle gra? Weź to odznaczę. Nie tak, nie, nie, nie. Tu muszę cofnąć w razie co. Teraz tutaj. Tutaj prawie nic nie było. No ale prawie. To nie jest nic. Tutaj pewnie im się uda. Yy, ty się cofasz, super. Ty daj tylko połowę. To jest otoczone. Z każdej strony już. Zapraszam na front. Tu poczekamy sobie na tych. W razie jakby chcieli uciekać tędy. Gdzie jeszcze jest Turcja tak w ogóle? Tutaj. Myślę, że ich dogonimy. Dobra.
No i spotkaliśmy się. Front afrykański spotkał się z frontem europejskim w końcu. Myślę, że już będzie tylko lepiej. Tak, tutaj. Tu nie mogę nic zrobić ciekawego. Chodź tutaj. Nie, to dobra, to idziemy już w ich stronę też. Wszystkich zapraszam na front z powrotem. Was też. Okej. Co się dzieje? Tu stój. Teraz ty. Albo nie, tak, nie. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz. Dwa. Trzy i cztery. Zobaczmy. No i Turcy już nie mają jednostek. Żadnych jednostek nie mają, żeby się bronić. Dobra, wszystkich zapraszam tutaj. Budujemy sobie port. I zakończymy tą wojnę. Tutaj już na terenach Azji. Tak, kto się nie przemieszcza, zapraszam tutaj. Nie tu.
Otoczeni byli kompletnie. Biorę całe wojsko w tym miejscu. Nienawidzę ich przeskoków kamery. Poczekamy. Co to się wydarzyło? Jedna wojna za drugą po prostu. Trzy państwa naraz. Eee, Republika Chińska. Republika Chińska to jest... Republika Chińska to jest co? Zaraz jeszcze raz. To są... To jest Chińska Republika. A Republika Chińska jest gdzie? Tu, mm, tu jest... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć prowincji? Eee, rozmowy pokojowe, wyślij żądania. Dalej. Eee, Serbia. To Serbię zaraz rozgromimy. I tutaj jest Samojedzi. Gdzieś tutaj powstało państwo Samojedów. Rozmowy pokojowe, tak. No ale Serbia to ma przekichane teraz. Tylko niestety ja tutaj rekrutowałem jednostki, to było jakieś jedenaście tysięcy, więc może nie uda się tego wybronić od razu. No, będę się bujał. O, nie rozumiem tego. Po co mi wojnę powiedzieli? Dobra, my kończymy tutaj. Uff. Port, zapomniałem budować portu. Już nie mam żadnych jednostek, wszystko jest tutaj. Zaraz tu muszę zawalczyć. Nie mogę stąd wyjść, nie ma tutaj portu. No nic, czekamy, co się wydarzy. dwa tysiące. No. Tak jakbym jeszcze jedną piątkę zrekrutował, to by było piękne. Tutaj nie ma żadnej fortecy, więc nie ma sensu tego tracić. Tutaj na szczęście mogę dużo zrekrutować.
Port się wybudował. Więc uderzymy tak. Tu trochę, trochę tu i reszta tutaj. A ty wracaj, co to jest? Armenia. Ty wracaj tu, może się nie udać. dwanaście tur, więc to i tak kicha. Ale nic, czekamy. Wszędzie się rekrutują wojska, więc może jakoś to będzie. Uhuhu. Ale tu im się nie udało, bo się podzielili. Na przykład. Więc idziemy tu, żeby zabezpieczyć i... Bym chciał uderzyć tu, może? Tutaj się Turki pojawiły znowu, oddali im prowincję. Ale mi się Turki tu rozleje z powrotem. A, Polacy ich tutaj przejęli. Chociaż nie wiem, czy to nie było tureckie przypadkiem. Nie, to chyba było moje. Dobra, zobaczymy. No, tak myślałem. Ale przewidziałem to. Więc tak, chciałbym odbić to. To na pewno. To tym bardziej. I tutaj. To chyba było moje, więc zaraz mi to oddadzą. Mm, tutaj. No to no jeszcze splądrowali. Polacy splądrowali prowincję moją właściwie. Którą odbili dla mnie od Serbii. Odbili, splądrowali i oddali mi splądrowaną prowincję. Czego nie rozumiecie? No. Odbili, splądrowali i oddali mi splądrowaną pro prowincję. No. Żeby nie był zbyt mocny. Tak się właśnie robi. To nie wiem, czy to polskie było, czy moje, nie wiem już sam, co tutaj się dzieje. Po prostu wjeżdżam na chama, rozwalam ich wszystkich. No tutaj nie uderzyłem. Zobaczmy. O, zaraz, zaraz, zaraz. Kończymy to. Polacy tam z Serbią przegrywają, widzę.
Okej. Serbia. dwadzieścia dziewięć punktów zwycięstwa należy do Polaków, więc ja sobie wezmę po prostu to. Są najbliżej. osiem i osiem. Dziękuję. Chińska Republika nie zgodziła się na pokój, nawet nie zauważyłem. I Turcja tutaj. Okej, i Turcja. osiemset dziewięćdziesiąt sześć punktów zwycięstwa należy do mnie. A ja muszę się podzielić z Polską jedenastoma punktami. Więc jak zajmę w ten sposób... Gdzie to jest? Australia, Królestwo Polskie, Turcja. Jak zajmę to w ten sposób, to Polacy chcą te dwie prowincje. I te dwie prowincje mogę im oddać. Nie ma problemu. Wyślij żądania. Udało się, wszystko jest nasze. Koniec wojny. No, było ciężko. Bardzo dużo jednostek, bardzo rozległy kraj. Teraz całe wojsko muszę gdzieś przetransportować, schować, tutaj wybudować yy, obozy zaopatrzeniowe, żeby tańsze było utrzymanie jednostek. Tak samo tutaj, wszystko gdzieś wsadzę do jednej prowincji. Buduję obóz zaopatrzeniowy. I trzeba będzie się trochę rozwijać, trzeba będzie zasymilować te wszystkie prowincje teraz. A to trochę potrwa. Więc myślę, że zrobię to poza odcinkiem i w następnym odcinku coś będziemy dalej walczyć. Nie wiem jeszcze co, ale zobaczymy. Więc trzymajcie się, cześć.